Siemanko, <laughs> haha, witam. Chcesz zbudować swój wymarzony zespół w E F C dwadzieścia pięć, ale brakuje ci monet? Pomocą rusza strona f coins kropka g g. Strona, gdzie możesz zakupić monety w E F C dwadzieścia pięć bądź je sprzedać na każdą platformę P S cztery, P S pięć, Xbox oraz P C. Z kodem Zalewskyy przy zakupie dodatkowe dziesięć procent monet wędruje do ciebie. Dodatkowo kupując pięćdziesiąt tysięcy coinsów minimum bierzesz udział w konkursach, które są organizowane live. Tak, tutaj złóż zamówienie, wygraj trzysta tysięcy coinsów. W każdym zamówieniu pięćdziesięciu tysięcy coinsów minimum otrzymujesz jeden los, dzięki któremu bierzesz udział w giveawayu. Zapraszam do wzięcia udziału. Pamiętaj o kodzie Zalewskyy, a wszystkie potrzebne linki znajdziesz w opisie tego filmu. Witam panowie. Witam w czwartek poranny, dzień nagrodowy tak zwany. Czwartek Boży, dzień nagrodowy. Nagrody za Elite Division, wow mega, wow mega. Tapujcie ten stream panowie, tapujcie, tapujcie. Panowie, liga elitarna. Kurna. Ej, tylko ogólnie... O, potem będą wjeżdżać, słuchajcie, smoki na ten. Po... No w sumie to nie było przerwy, bo spadliśmy do drugiej ligi, ale odbita elitarna. Na głównym koncie, ulepszone nagrody. No i bajeczka. Siema śliweczka. siedemdziesiąt pięć tysięcy, słuchajcie. Mega paka, paczka Team OK. Dwa, no, to ja pamiętam nagrody już, no. Ja pamiętam, one są klasyczne. Są klasyczne nagrody. Dwa piki osiem pięć plus. Z walkoutem. Daj coś, co jest cokolwiek warte. Mbappe, Vini. Gdzie? O! Yes! Okej, okej, okej. Vamos! Vamos! Ale jajca. No i baja, no i panowie, no i to jest życie. Życie jak w Madrycie, dwieście tysięcy monet. No i pyk, panowie, pod, podkręcony, słuchajcie, ten. Podkręcony, słuchajcie, dropik dla influencerka. No a jak, no a jak? Ale was musi to boleć, co? Panowie, drugi pik. No, osiem sześć inform. No ona jest chyba coś ogólnie ten, ona coś musi być warta chyba. Ale sprawdźmy sobie pierwsze tego Agbu. dziesięć tysięcy, a Lawrence? One, te informy to mogą być warte coś. No dwadzieścia trzy tysiące. Okej. To ponad dwieście koła mamy łącznie z tych. No wow, no to elegancko. Szczerze, bardzo fajne trafy. A tu już ziomale mają potem? Już mają... No nie będę tego sprawdzał teraz. Ten czterdzieści k pod Ewo jak coś? Nie, nawet se nie rób żartów. Ale co to jest za karta? Znaczy paczka. Kart jednorazowych. Ej, dostaliśmy myśliwce. Nice. Siema Fistaszek. Siema. Taka prawda. Mega paczka. Yy, z walkoutem? Nie. Mega paczka bez walkoutu. To jest tak zwany klasyk. To jest tak zwany klasyczek. Trafiłem Fondue i mam zgranie ze Smith. To jest kurna fondue. Fondue to jest taki deser stary w tym. Nie, jest coś takiego jak na przykład jakieś fondue czekoladowe? Ej, bo to bez kitu, bo to z tym mi się kojarzy.
Siemanko Kozi. Teraz powiedzmy, że ogarniałem bardziej. Ale kto ogarnia bardziej? Mondą? <laughs> Ajajaj. A jak po wczorajszych meczach Ligi Mistrzów? A nie oglądałem zbyt dużo Ligi Mistrzów. W sensie, o, osiem siedem w ogóle, z piłkarza siedem pięć plus. A, nie będziemy narzekać. Jak masz serek bielu, jest śmietankowy, to czekoladowy. No tak, no ja wiem, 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 znam takiego, znam takiego serka. Panowie, taktyka jest nowa. Zostawcie sobie follow na I G, bo tam będę wrzucał. I zostawmy sobie Team of the Week z walkoutem, proszę. Jest, całe szczęście. Esio! Drugi raz. Drugi. To już drugi Van Dijk, nie? No drugi. Vamos! Panowie, to jest dropik influencerka. Panowie, to jest dropik influencerka. What's up, bro? What's up? You asking me what's up? Bro! I'm just buying the second Van Dijk of these fucking rewards! Come on, man! W on the chat! Vamos! Panowie, medicamentes! Ajajaj, co za w ogóle farcik, ty! I on niewymienny jest! A ja mam wymiennego? No pewnie, że mam wymiennego! <laughs> Ej, nie! Gdzie jest ten? Gdzie jest mój Van Dijk? Haha, jest! Dzielny pacjent. Haha, ej, dwa Van Dijki mi wpadły. Jeden, słuchajcie, Van Dijk, duży I. Van Dijk, kurczę, mały. Tu, tu. Ej, znaliście taką bajkę jak ten? Jak kucharz duży i kucharz mały, zajebista, nie? Jak trafisz trzeciego, to się... Panowie, trzeci Van Dijk. Trzeci Van Dijk. Wjeżdża, panowie, trzeci Van Dijkos. Walkout, on tu stoi. Idzie. Nie. O nie. O, si... o nie. Nie. No i co? No i tak z Osimhenem, tak? Mhm. Dobra, no. Posprzedajemy sobie te karty. O, dużo osiem piątek. Musimy, panowie, to posortować. Musimy to posortować. Tych zawodników bierzemy... To na Quixel, to jest dwadzieścia... O kurna. dwadzieścia jeden tysięcy, to ile zarobiliśmy? Czekaj, trzeba to podliczyć. Ile się dostaje monet? Ej, no to zarobiliśmy z pół bani, ty! Z pół bańki za Rivalsy? Nie, no to są jaja. Na Winiego zbieramy zaraz. Na S P Sissoko S B C, bez kitu. Uhuhu, patrz kartę raz totalny. Wjeżdża, słuchajcie, kobietka na N C z Holandii?
A to nie może być nic dobrego, jak jest ogólnie kobiecina. Ale overall chyba całkiem spoko. Ej! osiem i dziewięć overalla. Tak całkiem okej foderowo. Całkiem okej foderowo. Ona jest, ona jest pięćset ka warta? Dobra, otwórzmy sobie paczki teraz. A, wystąpił problem z serwerami. Czemu wystąpił problem z serwerami? Oddajcie mi dostęp do serwerów. W ogóle jakiś taki ten, głodny jestem. Coś bym sobie ogólnie, coś bym sobie wtrynił. Okej, mamy, mamy tego, mamy... Mamy kwalki. Kwali zagrane. I potrzebujemy teraz tak. Opłaca się powoli robić puteaż bez wydawania coinsów? No jak masz ochotę, to śmiało, nie? Tylko bierz pod uwagę, że ona nie jest jakoś mega zupgrade'owana, nie? A, bo tu są te, Team of the Weeki. Mega paczka. Z walkoutem, błagam. Jest! Dawaj, to po Winiego jedziemy. Uuu! Ohoho! Idealnie! Idealnie, idealnie. Zakwali? Ale sypie dzisiaj, co jest? To idealnie pod tego, idealnie pod Winiego. Jest, koła koła. Haha, vamos. Ej, ale trafiamy dzisiaj w ogóle tych wariatów, to jest niesamowite. To jest niesamowite, absolutnie niesamowite. Jeszcze cienia trafiliśmy. O, to jakaś kobiecina, ale z walkoutem przynajmniej. To daj chociaż wysoki overall, Mapileon, błagam. I jesteśmy ogólnie zadowoleni. No to jest Mapileon chyba, albo Irene Paredes? A, Irene Paredes. Okej. No osiem osiem, nie wiem ile chodzą osiem ósemki, ale styknie, ale styknie na pewno. Ej, to jest, no nie, no to na luzaczku. Kwara jest okej. Kwara ma fajny całkiem playstyle z tym Tricksterem. No Gyökeres Timo, o! Nie wiem, z kim się go tym, z czym się go gra. Nie. Wini? Wini? Wini, Wini! Elegancko już go miałem! Ale wjeżdża Vinicius Junior! Jaki ja mam skład zajebisty w ogóle? To jest ogólnie przegięcie pały, tak szczerze. Zobaczcie sobie, jaki ja mam skład. Czy to jest hicior? Owen może robić lotkę z klanu w tym momencie. Jaki to jest skład? No to już ogólnie jest składzior... No składzior taki na... Na trzynaście jeden, co? W piątek rano. Bez kitu.